Moi drodzy, szanowni widzowie, po raz kolejny w 2024 roku witamy Was w Głosach ze Świata Książki. Naszym gościem jest Wojciech Zawioła, debiutant gatunkowy, autor książki Hotel. Dobry wieczór, Wojtku.
Dobry wieczór.
Powiedz mi tak, zapytam z grubej rury od razu na początek, żeby cię trochę wytrącić z równowagi, biorąc pod uwagę twoje doświadczenia dziennikarskie i obycie z ludźmi i tak dalej. Czy ty jesteś lubiany?
Rzeczywiście wytrąciłeś mnie z równowagi. No nie wiem, no, nie chcę się chwalić, ale chyba tak.
Ale jakby nie, zastanawiam się, jak ty siebie sam postrzegasz, wiesz, czy jesteś osobą kontrowersyjną, czy wiesz, czy nie, czy jesteś lubiany, czy nie, czy masz to w nosie, a może wręcz przeciwnie.
Takie mam wrażenie. Z pewnością nie jestem osobą kontrowersyjną, ale to nie z założenia.
Mhm.
To nie jest tak, że sobie założyłem, że nie będę nigdy kontrowersyjny i dlatego taki nie jestem. No, po prostu taki nie jestem. Natomiast wydaje mi się, że jestem lubiany. Ludzie reagują na mnie uśmiechem i dosyć ciepło. Zresztą ja jestem chyba osobą dość często uśmiechającą się.
No jesteś. To jest, widzicie? To jest taki zaraźliwy, zaraźliwy uśmiech. Wiesz co, pytam z ciekawości, trochę cię chciałem wziąć pod włos. Obserwuję cię od jakiegoś czasu w mediach społecznościowych i sam, jak napisałeś to takie podsumowanie roku swoje, ile rzeczy się w ogóle zmieniło i jak ten rok w ogóle się jakby wziął cię trochę z zaskoczenia, bo takie miałem wrażenie, że to było z zaskoczenia, że jakby przebranżowiłeś się trochę, zacząłeś nagrywać audiobooki, pojawiły się w życiu Wojtka Zawioły nowe rzeczy.
Mhm. Mhm.
I powiem ci szczerze, stary, że czytając to podsumowanie roku, ale też obserwując jakieś wcześniejsze twoje publikacje we wspomnianych przeze mnie mediach społecznościowych, jakby ciężko nie znaleźć analogii do tego zmęczonego życiem, <laughs> wypalonego zawodowo dziennikarza, który jest głównym bohaterem hotelu, bo póki jeszcze te rzeczy pewne się nie wydarzyły u ciebie i się po prostu nie przebranżowiłeś, nie podchodziłeś z telewizji i tak dalej, no to zawsze można było mówić o pewnej domieszce fikcji literackiej, że jednak inspirujemy się środowiskowo rzeczami, które obserwujemy, które są częścią naszego życia.
Wiedziałem.
Natomiast tutaj, no wiesz, no jesteś, czekaj, czekaj, zmęczonym życiem i pracą dziennikarzem telewizyjnym.
To jest
Byłym dziennikarzem telewizyjnym.
Ale wiesz, to jest trochę przejaskrawione oczywiście w książce, natomiast jest we mnie trochę tego zmęczenia zawodem i pracą.
Mhm.
Może dlatego, że stało się trochę monotonnie w moim życiu w ostatnich latach, jeżeli chodzi o pracę zawodową. Robiłem te same rzeczy No i pamiętam, że miałem taki moment, że pracowałem bardzo, bardzo ciężko w kanale Plus Sport. To był czas, chyba 3 lata trwała produkcja takiego programu, który ukazywał się o 23 wieczorem, czyli no późno, właściwie cały dzień roboty. I to był ciężki okres, więc to zmęczenie wyniknęło pewnie również z tego, ale też właściwie z całego dziennikarstwa i pozycji mediów w tej chwili. Media trochę poszły w dół. Moim zdaniem to się wszystko poukładało nie tak, jak powinno.
W ogóle mam wrażenie, że wszystko się przeniosło do internetu, wiesz, też telewizja nie jest tym, czym była kiedyś.
Dziennikarstwo się kończy. Tak, to prawda. To prawda, ale jeżeli zobaczysz, jak wygląda dziennikarstwo internetowe, no to wygląda zupełnie inaczej niż to, które my znamy, moje pokolenie, nie wiem jak z twoim pokoleniem, ale moje pokolenie dziennikarzy radiowych, telewizyjnych na zupełnie innych standardach się uczyło i według innych standardów w ogóle funkcjonowało. Teraz mam wrażenie, żeby być dziennikarzem, nie trzeba się jakoś specjalnie postarać, bo już po pierwszych dwóch artykułach mówi się do człowieka panie redaktorze, albo on sam oczekuje, że tak się do niego ludzie będą zwracać.
Serio?
Tak, tak. Miałem kilka takich przypadków, kilka, może kilkanaście nawet w pracy po przyjściu młodego człowieka. No ci młodzi ludzie, oczywiście ja nie chcę generalizować, ale bardzo często młodzi ludzie po 2 tygodniach myślą, że są wielkimi dziennikarzami. To trochę za wcześnie <laughs> jednak mimo wszystko. Więc ten świat się trochę zmienił dziennikarski i z tego też wynika moje takie trochę znużenie i zmęczenie tym światem medialnym. Ale to nie jest tak, że ja chcę uciekać. Ja wolałbym je zmienić, ten świat zmienić, niż od niego uciec.
Znaczy w trakcie tych ostatnich kilku lat pracy zawodowej jako dziennikarz i zmieniamy temat. Czy w trakcie tych ostatnich kilku lat pracy zawodowej jako dziennikarz miałeś ochotę dać komuś w mordę?
Nie, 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 to nie mój styl zupełnie.
Nie? Masz miłe usposobienie.
Znaczy, wiesz, oczywiście, że mam...
Czyli tylko tu się biją.
<laughs> Tak, tylko no, to jest fikcja, tak.
Nie, nie, ja po prostu próbuję, wiecie, połączyć naszego bohatera z Wojtkiem trochę.
<laughs>
Prowokuję.
Nie, oczywiście ja nie jestem mega spokojnym człowiekiem. Są momenty, w których wybucham, ale to nie są momenty, w których chciałbym komuś dać po mordzie.
Mhm.
Absolutnie nie.
Mhm.
Być może nikt nie doprowadził mnie do takiej furii.
Mhm.
Może to się kiedyś wydarzy.
<laughs> Może ja dzisiaj.
<laughs> Nie, nie sądzę.
<laughs>
Znając ciebie, to chyba nie jesteś w stanie mnie doprowadzić do takiego stanu, dlatego że też jesteś kolesiem bardzo sympatycznym i bardzo można cię lubić.
Jestem za miły. Jestem za miły.
Widziałem cię i słuchałem podczas różnych rozmów i te rozmowy zawsze były bardzo, bardzo miłe, choć miałem wrażenie, że momentami cierpliwość Jakuba Żulczyka <laughs> była wystawiona na próbę.
Nie, myślę, że był na odwrót, wiesz?
<laughs> Albo udawał. <laughs>
Poza tym moim zadaniem przy tylu spotkaniach, które powtarzamy, jest jednak go trochę zaskakiwać, a nie powielać ten sam, wiesz, tą samą układkę z pytaniami, bo to by było nudne, nie miałoby sensu. Słuchaj, Zrobiłem słaby research, ale jak już wiecie, oglądając te głosy ze świata książki, nie jestem zbyt bystry. Żyłem w jakimś takim dziwnym poczuciu, że Hotel to jest twój debiut i ty mnie trochę jakby na tym poza anteniu, jak je nazywam ja z Darkiem, realizatorem, na poza anteniu powiedziałeś, że to jest twój debiut gatunkowy, rzeczywiście. To jest twoja trzecia powieść, to jest twoja trzecia powieść, no powieść, no.
Mhm.
Twój trzeci romans z beletrystyką, tak bym powiedział.
No tak, ale tak jak ci też na tym poza anteniu powiedziałem, <laughs> kiedy autor pisze tak rzadko, wydaje tak rzadko książki, wtedy któraś tam książka może rzeczywiście wydawać się debiutem.
<laughs> No.
Moja ostatnia powieść, znaczy poprzednia, wyszła w 2015 roku. To jest 8 lat.
To jest wieczność.
To jest wieczność dla autora.
Mhm.
Pierwsza książka w 2010. No to jest zbyt rzadko, żeby ktoś uznawał cię za autora takiego regularnego.
Wiesz co, myślę, że uznawanie to jest, jakby to jest złe określenie. Bardziej chyba chodzi o to, żeby cię identyfikował z autorem.
O, to jest tak.
Raczej z facetem, który popełnił książkę.
Tak, to jest bardziej trafne.
Nie masz takiego poczucia w ogóle, że w dzisiejszych czasach każdy może napisać książkę?
Mam takie poczucie i niestety
Wiesz, bo ukazuje się tygodniowo 200 pozycji na rynku. To jest jakiś absolutny rekord.
wiem.
Nie wiem, czy państwo zdajecie sobie z tego sprawę. To jest 200 książek tygodniowo.
Ale widzisz, kiedy spojrzysz w media społecznościowe, o których też są fragmenty w tej książce, bardzo krytyczne zresztą, kiedy spojrzysz w media społecznościowe, tych informacji na temat kolejnych książek i pozycji jest mnóstwo i to są informacje od ludzi, którzy chcę być lubiany, więc nie chcę przesadzić, ale którzy nie powinni w ogóle się za to brać, bo są tacy ludzie.
Mhm. No rozumiem.
Tak samo jak nie powinni się niektórzy ludzie brać za dziennikarstwo. No też o tym rozmawialiśmy przed chwilą. Dochodziły mnie takie słuchy, że często wydawnictwa godzą się na napisanie książki przez człowieka, który ma dużo lajków, dużo obserwujących na Instagramie.
Mhm. No tak.
I to są najdrastyczniejsze momenty w tym wszystkim i elementy.
Znaczy ja słyszałem plotkę, że nawet jak się castinguje film, to często jakby kluczowe jest to, czy aktor jest jakby rozbujanym influencerem.
Mhm, tak.
Ja wiem, że to brzmi okrutnie, ale tak słyszałem, to nie musi być prawda. Chociaż brzmi wiarygodnie.
No i widzisz, no jeżeli masz tego typu sytuację, to trochę zniechęca do pisania, nie ma co ukrywać, no bo wiesz, w dzisiejszym świecie nie sprzedasz niczego bez promocji.
Mhm.
Bez potężnej promocji. Oczywiście są autorzy, których promować właściwie nie trzeba, Bo samo nazwisko już jest tak wyrobione i tak powszechnie znane jako autora, kojarzone jako autora, że tego nie trzeba robić.
Kojarzone.
Natomiast ci, którzy dopiero zaczynają albo na przykład mieli długą przerwę <laughs> w pisaniu i wydawaniu książek, no mają już większy problem, bo książkę trzeba promować. Jeżeli ktoś tego nie potrafi robić, jeżeli autor nie ma tego we krwi, no to będzie problem.
Mhm. Mhm. To jest w ogóle ciekawe, bo ty przecież masz jeszcze taki projekt, który się nazywa Lewitacja. Robisz tam topki, rozmawiasz ze swoimi słuchaczami. To jest podcast. Jakbyś mógł wprowadzić nas w lewitację, czym jest? Żeby wszyscy byli na tej samej stronie, jak to się mówi. To jest twój autorski projekt, to jest twoje dziecko.
Tak, i to dziecko urodziło się w 2018 roku, dokładnie 17 kwietnia, ma już 5 lat i zbliża się do szóstych urodzin. To jest audycja, w której ja bardzo chciałem pokazywać ludziom muzykę. Znaczy nie tylko po prostu grać jakieś tam utwory i piosenki, pioseneczki, zwrotka, refren, zwrotka, refren, solówka i refren i koniec.
Mhm. Zapomniałeś o bridge'u.
<laughs> Tylko chciałem pokazywać muzykę, która jest trochę bardziej skomplikowana, ale taką muzykę, która powoduje, że lewitujesz.
Mhm.
Dlatego ta audycja nazywa się Lewitacja.
Mhm.
Chodzi o to, żeby pokazać muzykę, przy której kompletnie odlatujesz. To znaczy to nie taką muzykę, która będzie ci towarzyszyć przy sprzątaniu bądź gotowaniu obiadu, tylko że usiądziesz i nie będzie cię nic innego interesować.
Tak.
I powiem ci, że w dużej mierze mi się to udaje, bo mam taki feedback od słuchaczy, że tak to wszystko odbierają. Bardzo różne gatunki tam się pojawiają, bo uważam, że nie należy się zamykać na jeden czy dwa gatunki. No bo w każdym gatunku można zrobić dobrą muzykę.
Mhm.
Nawet jeżeli chodzi o techno, to też może być dobra muzyka, bo jeżeli autor, twórca ma wyobraźnię muzyczną, to nawet z komputera wydusi takie rzeczy, które powodują, że lewitujesz. Takie mam podejście do muzyki. Były nawet audycje taneczne, bo nawet w tanecznej muzyce są takie smaczki, że możesz odlecieć. Czym jest lewitacja? Wiesz, są tacy słuchacze, którzy uważają, że to jest wypełnienie luki po trójce starej. I to jest dla mnie największy komplement, bo ja się wychowałem na trójce muzycznie, na liście przebojów trójki.
Mhm.
Oczywiście to nie jest jeden do jednego oddanie tego, co kiedyś było w programie trzecim Polskiego Radia, ale oczywiście słychać tam te naleciałości i to, na czym zostałem wychowany.
Mhm.
No i dla mnie to jest ogromna satysfakcja.
Wiesz,
Bo pytasz, czym jest lewitacja?
jest.
To jest dla mnie ogromna satysfakcja.
Zapytałem.
A to Team Lewitacja tutaj, to się narodziło, to wymyślili słuchacze, że oni należą do teamu Lewitacja, do teamu fanów Lewitacji.
Zapytałem, dlatego że
Kapitalna sprawa. Zaczęli produkować koszulki dla siebie A to jest moja prywatna, jedyny egzemplarz taki.
Zapytałem cię o lewitację, bo sam bym tego lepiej nie wytłumaczył, jak Wojtek swoimi własnymi słowami. Zapytałem cię o lewitację dlatego, że pewien mechanizm mnie tutaj interesuje, bo wydawałoby się pozornie, że swoją własną książkę promuje się na takiej samej zasadzie i przy pomocy tej samej odwagi, dzięki której promuje się swoją własną audycję, wiesz, to wymaga odwagi. Tworzysz coś, wychodzisz z tym do ludzi, rozmawiasz z tymi ludźmi, prowadzisz pewien dialog, tylko że w tym konkretnym przypadku, w przypadku lewitacji, jest to muzyka, są to pewne emocje, jest to pewien nastrój, jest to pewna w wymiarze symbolicznym wręcz, jak sam to podkreśliłeś, spuścizna, a w przypadku książki jest to temat, emocja, opowieść, chęć podzielenia się czymś, jakimś spostrzeżeniem, jakimś filtrem. I zastanawiam się, jak u ciebie się te rzeczy różnią promocyjnie. Jak ty je rozdzielasz?
<laughs> Wiesz, no lewitacja...
Czy lewitacja jest bardziej osobista, czy pisanie jest, wiesz, to widzisz, to jest ciekawe pytanie.
Wiesz, tak naprawdę i to, i to jest osobiste, bo jeżeli widzisz tam mnie, zmęczonego pracą dziennikarza, to znaczy, że to też jest osobiste.
Nie no, widzę ciebie tu i czytam pierwsze zdanie opisu.
<laughs>
Zmęczony życiem i pracą dziennikarz telewizyjny.
No niestety. Wiesz, nie da się, takie mam wrażenie, nie wiem jak inni autorzy twierdzą, sam jesteś autorem, więc też możesz się na ten temat wypowiedzieć, nie da się napisać książki bez osobistych wtrętów.
Jasne.
Nie da się, to jest niemożliwe.
Dlatego połowa książek Stephena Kinga jest o byłym alkoholiku, pisarzu i tak dalej.
No właśnie. Więc one muszą być osobiste. One na pewno są osobiste. Niektóre skojarzenia, wspomnienia umieszczane w powieściach, no to jest coś osobistego.
Mhm.
Lewitacja jest absolutnie osobista, bo to są wyłącznie utwory muzyczne, które na mnie wpływają w bardzo osobisty sposób. Tu no nie ma innego klucza.
Dobra, a jak twoja muzyka wpływa na pisanie? Na twoje pisanie?
Często mi towarzyszy, choć bardzo często piszę w ciszy, ale to są ekstremalne przypadki.
Mhm. Mhm.
Natomiast bardzo często utwory muzyczne są bohaterami książek. Tutaj akurat takim wiodącym przykładem jest Dead Can Dance Ulysses, bo tam się pojawia w pewnym momencie na początku książki ta piosenka. Nie da się jej posłuchać oczywiście, ale można sobie wyobrazić. Więc nie wyobrażam sobie pisania książki bez takich elementów muzycznych, no bo to jest moje życie, to jestem ja.
Mhm. Mhm.
No to jestem ja. Natomiast jeżeli pytasz o promocję tego i tego, wiesz, w lewitacji jest inaczej, bo komentarze schodzą na bieżąco podczas każdej audycji, nawet potem jeszcze trwają wielogodzinne <laughs> dyskusje między słuchaczami, głównie na Twitterze, bo tam mam taką grupę fanów audycji.
Mhm.
Natomiast z książką jest inaczej, no tu trzeba poczekać na feedbacki, na jakieś komentarze. No i one inaczej zupełnie wyglądają, tak? No to są recenzje języka i fabuły.
Mhm. Jaka jest najmilsza rzecz, jaką przeczytałeś albo usłyszałeś na temat hotelu?
Najmilszą rzeczą na pewno są te recenzje dotyczące języka, bo na tym mi bardzo zależało, żeby to nie był język pospolity, taki po prostu opowiedzenie historii.
Mhm.
Chciałem, żeby czytelnicy zwrócili uwagę na język polski, jakim się posługuję.
Mhm.
I kiedy w recenzjach padały zdania na temat języka autora, wtedy no, piórka mi rosły.
Mhm. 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 Cieszę się. Cieszę się i nawiążę znowu do twojego wpisu, tego takiego rozliczenia z minionym rokiem, z poprzednim rokiem. Minionym rokiem, tak się mówi, Darek? Z minionym rokiem.
Brawo.
Zostawimy to spokojnie. I zapowiedziałeś, że piszesz nową książkę.
Tak, jestem w trakcie, tak.
Czy to jest kontynuacja?
Nie, nie, to nie jest kontynuacja. Z kontynuacją się na razie wstrzymam.
Mhm.
Jeszcze czekam
Odpowiedni moment.
na odpowiedni moment.
No dobrze, ale czy w takim razie...
Kuba Żulczyk czekał wiele lat. <laughs> Nie chcę się do niego porównywać, bo to zupełnie inna para kaloszy.
Ale co to znaczy, że czekał wiele lat, Kuba?
Ale czekał bardzo długo.
Na co?
Dawno temu w Warszawie, kontynuacja Ślepnąc.
Ale dopisał pomiędzy... No tak, no w sumie tak, no dobra, okej.
No tak.
Teraz rozumiem analogię, no dobrze. To masz 8 lat. Spokojnie, na Hotel 2.
<laughs> Tak.
Możesz to zatytułować dawno temu w hotelu i tak dalej. Ale czy gatunkowo dalej tkwisz jakby w thrillerze, w tym mroku, w takim jakby... Wiesz, no w literaturze... Boże, widzicie? Aż się zaplułem. W literaturze gatunkowej?
Ta, która się pisze, jest nieco lżejsza, bo tu momentami rzeczywiście jest bardzo mroczny klimat i no jak sam mówiłeś, że się biją, no biją się, tam pojawia się śmierć i różne inne rzeczy.
Mhm.
W tej nowej śmierci jeszcze nie było, ale kto wie, do czego tam sytuacje doprowadzą, do czego ja doprowadzę jako autor.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na razie mam wrażenie, że jestem w połowie.
Okej.
I pojawia się wątek trochę kryminalny, ale nie thrillerowy.
Okej, rozumiem, jest to bardzo ciekawe. Tą książkę poleciła mi w ogóle promotorka, szefowa działu promocji Świata Książki, Kasia Rabiega, powiedziała, że to jest bardzo dobra książka. Jak się pojawiła w zapowiedziach.
Bardzo miło.
Pozdrawiamy cię, Kasiu, serdecznie. Miałeś taką myśl przez chwilę, że spojrzałeś w lustro na przykład, poklepałeś się po twarzy i powiedziałeś, dobra Wojtek, teraz albo nigdy. Jedna ekranizacja, sprzedajemy prawa i pójdzie jak z górki. I książka za książką. Miałeś taką myśl?
Ty czytasz w moich myślach, czy...
<laughs>
<laughs> Oczywiście, że pojawia się taka myśl. No to
Czy będziesz więcej pisał teraz?
byłbym nienormalny. Chciałbym więcej pisać, ale muszę mieć też jakąś przynajmniej częściową gwarancję, że to, co napiszę, zostanie wydane. Bo nigdy nie ma takiej pewności, prawda?
No nie ma chyba raczej.
No właśnie.
Więc oczywiście, wiesz, wydana książka w marcu 23 roku i następna już się pisze. No to jestem chyba w dobrym rytmie.
Jesteś w takim cyklu prawie dwuletnim, tak.
I ten rytm chciałbym, tak, chciałbym ten rytm zachować. Jeżeli to się uda, to super. Jeżeli mówisz o ekranizacji, no byłoby fantastycznie.
Mhm.
Wydaje mi się, że to jest książka, która nadaje się na ekranizację.
Mhm.
Ale dobrze wiesz, że tych czynników, które wpływają na podjęcie się ekranizacji książki jest tak dużo i one są tak wymagające, te warunki, że to nie jest takie proste.
Moja babcia zawsze mówiła, że jest ich pierdyliard. Darek, możesz to wypipować, jeżeli to jest przekleństwo.
Ja mówię tak samo.
Pierdyliard?
Mhm.
To nie tylko twoja babcia tak mówi.
Moja babcia już nie żyje.
Ja żyję.
Mi też zdarza się czasami powiedzieć pierdyliard.
No dobra, no tak. Czyli wiele, wiele czynników i tak dalej. No dobra, a ty oglądasz więcej filmów, czy więcej czytasz książek?
Wiesz, to oglądanie filmów jest dużo prostsze i mniej czasochłonne niż czytanie książek. Czytanie książki zajmuje ci co najmniej kilka dni.
Ale pytam dlatego, że hotel jest bardzo filmowy, wiesz co chodzi. To jednak wymagało pewnego rodzaju też opatrzenia się, wiesz, w filmach.
No i to właśnie ci powiedziałem, że oglądanie filmów jest łatwiejsze i mniej czasochłonne, dlatego filmów oglądam więcej niż czytam książek, tak. <laughs>
Ale w top 5 rzeczy, które wymienił, a zresztą obejrzyjcie sobie w osobnym materiale, to filmów nie wymienił, chciałem tylko zauważyć. No dobra, powiedz mi...
No bo gdybyś powiedział, że mam 6 pozycji do wymienienia, to w tym szóstym byłby film elementem.
Rozumiem, rozumiem. Który etap spisania sprawia ci najwięcej przyjemności?
Oj, nie ma chyba takiego etapu szczególnego.
Który sprawia ci przyjemność? <laughs>
Nie, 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 całość sprawia przyjemność ogromną, bo cały czas nawiązujesz do filmu w ostatnich kilku minutach i to jest jak tworzenie filmu, pisanie książki. No, tworzysz historię, wtedy naprawdę czujesz się twórcą od początku do końca. Mnie czasami nawet moje pomysły zaskakują, kiedy piszę, bo ja nie mam na początku ustalonego scenariusza, do czego zmierzam i którymi drogami. Ja ewentualnie znam zakończenie, ale daję sobie luz.
Czyli twój proces wygląda tak, że... Okej.
Totalny luz.
Czyli zaczynamy, to jest puenta, ale zobaczymy, jak tam dojdziemy.
Piszę, piszę, ale w trakcie... Tak, tak, no, dokładnie tak. Dlatego ta książka ma 573 strony.
Poczekajcie, sprawdzę.
<laughs> Bo te drogi były tak kręte momentami, że spowodowały taką właśnie objętość tej książki.
No dobra. Możecie odnotować w komentarzach, że Wojciech Zawioła nie wie, jaki jest jego ulubiony etap pracy nad książką, dlatego zapytam go teraz, przeformułuję pytanie i zapytam.
Nie, no bo każdy etap jest czymś innym. No,
Ja nienawidzę pisać. Pisanie jest okropne, najfajniejsze jest wymyślanie, dlatego cię, wiesz, zapytałem o to. No, jakby ciężko mi sobie wyobrazić to, że siadasz na godzinę, dwie, trzy i w ogóle z przyjemnością stukasz w klawiaturę? Jakby wydaje mi się, że ten proces jest obok.
Uwielbiam to.
Naprawdę?
Uwielbiam.
No to jestem jakimś wyjątkiem.
Uwielbiam, bo ja uwielbiam bawić się słowem.
Mhm.
I piszę zdanie dwa i myślę sobie, to w takim razie to zdanie napiszę trochę inaczej.
Mhm. Mhm.
To będzie inaczej brzmiało.
Mhm.
No to jest świetna zabawa. No, ja cię nie rozumiem.
Tak?
<laughs>
<laughs> Wiesz co, przysięgam ci, że większość autorów, których znam, jednak nienawidzi samego procesu, ale uwielbia. Wiem, o czym mówisz.
Ale ja wymyślam pisząc.
Rozumiem. Tak, rzeczywiście.
I dlatego to jest jedna całość. Dlatego to lubię.
Dlatego istnieje coś takiego jak głosy ze świata...
Czyli jestem wyjątkowy.
Nie, istnieje coś takiego jak głosy ze świata książki, gdzie możemy się dowiedzieć czegoś, czego nie wiedzieliśmy wcześniej, albo spojrzeć na rzeczy, które wydawały nam się oczywiste z zupełnie innej perspektywy. Zapytałem cię o plany dotyczące kontynuacji, pogadaliśmy o pisaniu. Ostatnie pytanie. Jakie masz plany na przyszłość, jeżeli możesz zdradzić?
Zawodowe?
Jakiekolwiek. Czy masz jakiś pomysł? Wiesz, dla mnie jesteś typem gościa, a wiesz, zanim się poznaliśmy osobiście, zanim się dowiedziałem, że napiszesz hotel, no kojarzyłem cię po prostu jako dziennikarza sportowego.
Mhm.
I biorąc pod uwagę, że od tego roku nagrywasz audiobooki, nagle zostałeś lektorem i tak dalej, wiesz, dla mnie równie dobrze możesz powiedzieć, że weźmiesz plecak i zwiedzisz po prostu, wiesz, zaraz Afrykę, że z Piotrem Milewskim pojedziesz i będziesz ten, hej Piotr, masz jeszcze coś w tej manierce?
Tokio. Do Tokio. <laughs> A to byłoby fajne. Ale chyba na taki plan sobie nie pozwolę. Ale wiesz, kiedy ukaże się ta rozmowa? <laughs> Wiesz, bo to jest ważne, bo tak naprawdę to za 2 dni mogę być w zupełnie innej sytuacji życiowej, zawodowej.
Ta rozmowa...
Za tydzień, dwa może być zupełnie inaczej.
Mhm.
Bo w tej chwili
Zróbmy to tak. Nagrywamy tą rozmowę, moi drodzy, 4 stycznia 2024 roku. Aż nie mogę w to wierzyć, że dożyłem 2024 roku. Jest 4 stycznia. Plany na przyszłość.
chciałbym <laughs> wrócić do takiego stałego zajmowania się pracą.
<laughs>
<laughs> Nie, bo niewiele mogę zdradzić. Oczywiście jakieś tam światełka w tunelu się pojawiają, które sprawiają mi olbrzymią satysfakcję. Nawet te światełka już mi sprawiają satysfakcję i przyjemność, że w ogóle coś takiego się pojawiło.
Mhm. Mhm.
Natomiast nie za bardzo jeszcze mogę o tym mówić, bo nie wiem, jak to się wszystko rozwinie. Na razie sytuacja jest taka, że jestem w trakcie przerwy w pracy zawodowej. Skończyłem współpracę z Kanałem Plus Sport, wcześniej z TVN-em. No i teraz nie pracuję na stałe, nagrywam audiobooki. Jeżeli chodzi o plany, które są jasne, no to rozwijanie lewitacji to jest jasna sprawa.
Oprócz tego lewitujesz, piszesz, tak.
Pisać książki i nagrywać audiobooki. To są moje plany, których nie chciałbym absolutnie za żadne skarby wyzerować.
Mhm.
Absolutnie nie. Natomiast wiesz, ja się zajmuję sportem od 96 roku. To jest kawał czasu, 27 lat, 21, 22 lata pracuję w telewizji.
Mhm.
To jest coś, co umiem i też nie do końca chciałbym z tego rezygnować. No jeżeli ktoś się na czymś zna i jeszcze to sprawia komuś przyjemność, no to chyba powinien to robić.
No pewnie. Tak.
Więc nie chcę powiedzieć, że to się nie wydarzy. To się może wydarzyć. To może być taki plan.
Mhm. Cieszy mnie to. Cieszy mnie to bardzo. Bardzo ci oczywiście wszyscy kibicujemy tutaj w tym pokoju. Darek również. On ma tylko taki wyraz twarzy. Jest przesympatycznym facetem. A wam, moi drodzy, przypominam, że Hotel od zeszłego roku jest dostępny na półkach w księgarniach w całej Polsce. Jest również wersja e-bookowa i wersja audio, którą czyta.
Wojciech Zawioła.
Tak, i to był twój debiut w ogóle jako lektora.
Tak.
Jak się w ogóle czułeś, czytając swoją własną książkę?
Fantastycznie. Powiem ci, że to była świetna zabawa, ale były takie momenty, łapałem się za głowę, Boże, co ja tu nawypisywałem.
Mhm.
Były takie momenty. Był taki moment, bo realizatorem dźwięku była dziewczyna.
Mhm.
A tam są sceny, tam są momenty.
Rozumiem.
I wyobraź sobie, że no wiesz, czytasz do mikrofonu, ale realizator ma słuchawki na uszach, czyli bardzo blisko słyszy twój głos.
Tak.
I czytasz jej to wszystko, <laughs> co się dzieje w tym łóżku czy gdzieś tam, te wszystkie sceny erotyczne i obca dziewczyna tego słucha.
Mhm. Mhm. Czułeś się speszony?
Powiem ci, że czułem się skrępowany i myliłem się wtedy i musiałem jeszcze raz czytać <laughs> tę samą scenę.
Mhm.
To już w ogóle katastrofa. Ale były takie momenty. Złapałem jeden błąd na przykład w powieści. Znaczy o jeden, który pamiętam, bo nie pamiętam innych, ale jeden błąd w nazwisku się pojawił. Mało znaczący, ale jednak go wyłapałem i musieliśmy zmieniać w druku.
Nieźle.
No, takie rzeczy wychodzą.
Nieźle, nieźle. Na pocieszenie ci powiem, że wydaje mi się, że nic gorszego, mimo tego, że twierdzisz, że to było fantastyczne, może gorszego to złe określenie. Nic trudniejszego niż przeczytanie twojej własnej książki cię nie spotka już w życiu zawodowym lektora.
To jest bardzo możliwe.
Konfrontacja z własnym tekstem, wydaje mi się, chyba jest najtrudniejszą rzeczą. Nie bez powodu pisarze nie czytają swoich własnych książek, a aktorzy nie oglądają swoich własnych filmów, wiesz? A ja nie oglądam Głosów ze Świata Książki.
Tak, no coś w tym jest, rzeczywiście.
<laughs>
<laughs> Ale nigdy w ten sposób o tym nie pomyślałem. To teraz mi uświadomiłeś taką rzecz.
Tak, więc zaraz będzie już tylko lepiej. Wojtek, bardzo ci serdecznie dziękuję za rozmowę.
To ja dziękuję.
Trzymam kciuki za kolejną powieść. Mam nadzieję, że ukaże się szybciej niż w marcu 2025 roku. Fajnie by było, jakby to była jesień 2024. Nie musielibyśmy długo czekać. I co? Jeszcze raz zachęcam. Hotel. Wszędzie, gdzie chcecie, jak chcecie. Słuchajcie, czytajcie, oglądajcie. Albo jeszcze nie oglądajcie, ale może, kto wie. Jakaś ekranizacja. Dzięki.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.